Jest bydlak. Otwieramy gościa. Wczoraj była premiera Ultra Premium Collection i dzisiaj mam go ja. I dzisiaj go otwieram. I są to bardzo fajne zestawy, ale już powiem wam po samym czuciu opakowania mam wrażenie, że te Ultra Premium Collectiony no nie są tak fajne jak te dwa pierwsze, czyli ten z Charizardem i ten z Celebration. Tam, jak pamiętacie, była taka fajna walizeczka z trzema szufladami. To było takie solidnego plastiku. Tutaj mam wrażenie będzie gorzej. Otwiera się to tak. Tak, i to nie jest taka walizka. To jest wszystko takie bardziej tekturowo-papierowe. Ale jak ładnie się prezentuje. Wypadła ta jedna karta. Ojoj, szkoda, szkoda, że wypadłaś. O, tak to powinno wyglądać. Pokażę wam całościowy obraz, bo warto. Samo to się fajnie otwiera. Dobra, i teraz tak, tu u góry są promki, które sobie zdejmę takim oto ruchem. I mamy tak. Jak to otworzyć fajnie? Jedna mi wypadła, tyle wiem, ale tu musi się to dać jakoś fajnie otworzyć. O! Patrzcie, to można sobie tak ustawić. Ale kozak. Można sobie tak ustawić i sobie tak stoją te promeczki. Fajne. Czy naprawdę ta ramka przewyższy mnie inteligencją? I tak, moi drodzy, mamy metalowego Mew EX-a. To jest metal. Podobnie jak kiedyś tamte Charizard X był metalowy, tak ten Mew X jest metalowy. Zwróćcie uwagę na te fajne spiralne błyski. Mew X, teraz ten, tym razem ten do grania, z abilitką Restart, ze świetnym atakiem. Ja go sobie otworzę tak o po prostu. Bo ja lubię takie rzeczy otwierać i chować do swoich koszulek. Kodzik na ten zestaw dla was ląduje w koszulce. To jest 53. promka z ery Scarlet i Violet. No i jeszcze został ten przecudowny Mewtwo, którego również otwieram. Powiem wam szczerze, dla samych, samych promek kupiłem ten zestaw, a tu jeszcze może czekać sporo miłych rzeczy. Chodź Mew X, Mewtwo, Mewtwo to nie jest Mew X, to jest po prostu Mewtwo. Dalej tak. Samo to jest bardzo ładnie spakowane. Generalnie szanuję, nie ma tych skrzyneczek, ale sam ten zestaw jest giga ładnie spakowany. Trzeba mu oddać to, że to naprawdę wszystko jakoś ze sobą gra. Jest deckbox na karty. Są śliczne różowe kosteczki.
Jest monetka, która jest przecudowna. Ten cały motyw mi jest super. No i to jest takie o. Tutaj nic szczególnego akurat. Boostery, moi drodzy. Po lewej stronie 8. Po prawej stronie dla zupełnej odmiany również 8. Co daje w sumie boosterów 16 i do nich zaraz przejdziemy. Ale tu jest jeszcze mata. I to jest bardzo, zdaje się, generyczna mata z takim motywem pokemonowym. Czy tu będzie jeszcze Mew? Jest Mew, proszę bardzo. Tak się prezentuje. Dużo Pokemonów i taki oto Mew. Jest spoko ta mata, ale ja chyba wolę swoje. Chociaż do mojej kolekcji mat na pewno dołączę. Tu jest dalej trochę plastiku i spód jest chyba niewyciągalny. Chociaż tak się trochę rusza, nie, ale to jest niewyciągalne. Samo pudełko jest fajne. Można w nim trzymać karty, można w nim trzymać bulk, można w nim trzymać coś innego. Ja tego plastiku się pozbędę. Ramki na karty sobie zostawię. To sobie zostawię. Promeczki też tutaj na razie wrzucę. I wszystko inne też tu na razie wrzucę. Boosterów, moi drodzy, jest 16, także ponad 16 szans na trafienie czegoś dobrego z setu 151. Kodzik dla Was, jedna do przodu. No i lećmy. Tutaj jest dużo nadziei, dużo szans, dużo dobrych kart. To będzie porządny opening. Nie to co ostatnio, 3 boosterki. Teraz jest ich 16 i będę dość szybko przez to leciał. <gasps> I Venusaura Exa pominąłem aż z tego wszystkiego. Piękna sprawa! I już pierwszy booster to jest jedna z droższych kart tego setu. Venusaur EX w Alternate. No to ja jest bardzo zdrowy dziękować. Tu dodatkowo Ditto, który może być bardzo grywalny. Mocny start. Mocny start, moi drodzy. Potężny start. Dobrze. Kodzik dla was. Jedna do przodu. Jest energia. Już mi się podoba strasznie ten art tego Magnemite'a. Chyba go wcześniej nie trafiłem jeszcze, a jest cudowny. Caterpie, Iwioszka, Fossil, Kadabra, Ivysaur, Slowbro, Slowpoke, Lickitung i Omastar. Nie spodziewałem się szczerze, że coś tu trafię, że to będzie dwa z rzędu dobre boostery. Lećmy dalej. Kodzik dla was, jedna do przodu. I mamy holo energię, moi drodzy. To będzie miła niespodzianka na start tych boosterów, te holo energię. Bardzo będę sobie je cenił. Charmander, Spearow, Rhyhorn, Magikarp, Daisy's Help, Venomoth, Rapidash, Pidgeot Reverse, Gloom Reverse i Chansey. Nie holo. Lećmy dalej.
Kodzik dla Was, jedna do przodu. Tak, standardowa procedura, tak rzeczę. I proszę bardzo, kolejny booster z setu 151. Z setu, który cieszę się bardzo, że otwieram. Bo pełno tu dobrych kart! Drugi Mew X! Złoty drugi Mew X! Ej, mam dwa złote Mew Xy! Pierwszego trafiłem chyba na shorcie, moi drodzy. Jak ktoś nie widział, to niech wbije na shorty. Tam codziennie content. Wow! Ej, no to bogatego trafiłem, tego UPCK. No to, moi drodzy, trafiłem bogatego UPCK. Tu jeszcze dodatkowo ta energia. I jeszcze te promki, które przecież mam. A! 4 boostery. Takie dwa dropy. No to chyba tylko do szczęścia brakuje mi Charizarda. Z tego setu. Najlepiej tego w wersji alternatywnej, bo zwykłego już trafiłem. Energia. Fossil. Weedle. Zubat. Goldeen. Erika. Magneton. Nidoqueen. Meowth. Charmeleon w arcie! Piękny! I Jynx Full Art! Jak ostatnio miałem pecha na tych boosterach. Jak ostatnio miałem pecha do tych boosterów wszystkich. No to chyba oddaję mi za wszystkie czasy. A! No nie wierzę. Wow. Nie wiem, co powiedzieć. Oddaję. Oddaję, moi drodzy. I to już na sam start. To jest dopiero 5 boosterów. A jest tyle dropów. No to let's go next. Kodzik dla was. Jedna do przodu. No i proszę bardzo. Holo energia po raz kolejny. Proszę, podoba się mi. Electabuzz, Koffing, Tangela, Grimer, Scyther, Charmeleon, Parasect, Marowak, Rhydon i Mewtwo. Dobra, chwilę, chwilę trzeba odpocząć od tych emocji. Chwilkę trzeba. No za dobrze by było, chociaż w tym boosterze też była przecież holo energia. Jedna do przodu. Zwykła energia tym razem. Weepinbell, Gastly, Paras, Voltorb, Victreebel, Duży balon, powietrzny zresztą, Fearow, Erika, Krabby i Jolteon. Holo. Dobrze. Łapiemy oddech. Łapiemy oddech. To by było dosyć zabawne, jakby się tak przemieszało, że teraz do końca nic nie trafię. No, może jednak nie zabawne. Znaczy, jakieś byłoby, ale niezabawne na pewno. Clefairy? Seal? Kabutops. Ty, no może tak będzie.
Kodzik dla was, jedna do przodu. Po raz kolejny Holo Energia, tym razem psychiczna. Do mojego Gardii będzie idealnie pasować. Magmar, Shellder, Bellsprout, Machoke, Dewgong, Seaking, Sandshrew, Giovanni Charyzma, drugi raz też tego typa trafiam. O mój Boże, WTB go trafiłem już. I Holo Raichu. Co się dzieje? I to jest znowu ten lepszy art, to jest Alternate Art Giovanni Charyzma. O! Lećmy dalej po prostu. Lećmy dalej. Dało się lepszego boksa? Pokaż mi jeszcze Charizarda i uwierzę, że wszystko jest w stanie się wydarzyć. Venonat, Metapod, PJ, Ponyta, Haunter, Golduck, Pinsir, Persian Reverse, Amber Reverse i Moltres. No legendarka, no ale tylko holo. Jeszcze raz złapmy oddech. Jeszcze raz złapmy oddech. Kodzik dla was. Jedna do przodu. Energia ognista. Jest Horsea. Jest Nidoran męski. Abra. Diglecik. Hitmonchan. Butterfree. Lapras. Horsea Reverse i od razu Execute się ujawnił Reverse. I Arbok X. To jest, nie wiem, czy uwierzycie, ale to jest pierwszy zwykły X z tego produktu, z tego Ultra Premium Collectiona. To jest pierwszy zwykły X, bo do tej pory leciało same mocne. O mój Boże. No dobra, Arbok X, pierwszy zwykły X, ale nie pierwszy fajny drop. W zasadzie najgorszy z tych fajnych dropów. Wow. Jestem zdecydowanie pod wrażeniem. Poliwag, Pikachu, Farfetch'd, Shellder, Bill's Transfer, Golbacik, Leftovers, Nidorino Reverse, Psyduck Reverse i Kabutops. Holo. Dobra, złapmy jeszcze jeden oddech i lećmy dalej. Kodzik. Jedna do przodu. Energia. Poliwag. Ponytka. Pikachu. Farfetch'd. Golduck. Pinsir. Bill's Transfer. Venomoth Reverse. Slowbro Reverse. Giovanni Charyzma Full Art! To jest ten gorszy art, ten mniej ładny. Tu widzicie ten ładniejszy. Można go teraz porównać. Jest full art trenera Giovanniego.
Nie mam pytań. Nie mam pytań. Nie wiem, czy ktoś otworzył lepszego UPC-ka. Może one tak dropią, a ja się tak podniecam, nie wiadomo dlaczego, bo a one wszystkim tak dropią. Nie wiem, nie oglądałem jeszcze tego openingu u ludzi. Kodzik dla was. Jedna do przodu. Może, nie wiem, może wszystkim, a ja się cieszę, ale no kurczę! Są dropy! I to tak potężne dropy. Kingler, Squirtle, Poliwag, Kangaskhan EX. Drugi zwykły, drugi raz dopiero zwykły EX. <laughs> Kangaskhan, proszę bardzo, do koszulki. Ja po prostu otwieram. Dwa boostery zostały do końca. Jedna do przodu. To jest chyba czwarta holo energia. To też warto policzyć, ile ich będzie. Wow. Nie mogę wyjść z wrażenia ciągle, że takie rzeczy podropiły. Persian, Magnemite, Giovanni's Charyzma, tym razem reverse i Beedrill Holo. No to ja nie potrzebuję już magii ostatniego boostera tak naprawdę. Charizard byłby słodko jeszcze, żeby trafił się, ale no jakby nie oczekujmy niemożliwego. Kodzik dla was, jedna do przodu. Proszę bardzo, energia, Rattata, Squirtle, Lickitung, Venonat, Snorlax, Sandslash, Haunter, Dewgong, Cubone. No i ostatnią kartą jest Raichu Holo. Słowem delikatnego podsumowania. 4 holo energie trafiły mi się z tego boksa. Dwie grasowe, psychiczna i mroczna. No i drop. I mam wrażenie, że to są bardzo mocne dropy. Ale może ktoś trafił lepiej. Nie wiem, wskażcie mi kogoś, kto trafił lepiej. Jest zwykły Kangaskhan, jest Charyzma Giovanniego Full Art, jest Charyzma Giovanniego Alternate Art, Arbok X zwykły, Jynx X Full Art, Charmeleon w specjalnym Illustration Rare, Mew X złoty, moi drodzy, i Venusaur Illustration Rare. Nie mam nic do powiedzenia. Wygrałem tego boksa, mam wrażenie. Łatwo. Dziękuję wam bardzo za uwagę i trzymajcie się. Pa, pa.